Patrzcie widzowie, Palion właśnie wypuścił piosenkę Palionowo z... Oj, to jest trailer, ale czekajcie. Palion właśnie wypuścił piosenkę Palionowo z Leonem, Olkiem i Bolem, więc dzisiaj na nią zareagujemy. No dobra, więc piosenka nazywa się Palionowo i śpiewa tutaj Palion, Olek, Leon i Boro. I Bolo. Dobra, więc oglądamy, a wy pamiętajcie o łapce i subskrypcji. No to włączam. Okej, zaczyna się.
Budzę się rano i za oknem słońce, nie ma nikogo na wiosce.
O, zaczyna się całkiem fajnie.
Nie lubię być tu sam, więc muszę podbić świat.
Aha, czyli Palion jeszcze wtedy był sam na wiosce. Okej.
Ale sam tego nie zrobię, więc zakładam zbroję, to czas na przygodę. Muszę ich znaleźć tam, muszę ich znaleźć. Olek i Leon, poznałem ich w szkole, więc do nich zadzwonię, wyruszymy razem.
No to dzwońmy.
Za wioską mamy całkiem spore pole, tam poznaję Lolo, gdy zajada trawę.
O, patrzcie, Lolo.
Więc idziemy dalej, tam bagno na drodze, tam poznałem Dave'a, czyli ziomka żabę.
<laughs>
Wracając na chatę poznaliśmy Bolo, choć w ogóle nie mieliśmy tego w planie.
Co?
Jesteśmy razem i tylko tak, nie mogę inaczej, to mój cały skład.
O, i teraz to z trailery.
Bo bez tych ludzi życie traci smak.
O, patrzcie. No niestety tutaj jeszcze nie ma wieżowca Olka i Leona, bo to było wcześniej robione.
Palionowo to
Ale dobra, oglądajmy dalej.
mój świat. Jesteśmy razem i tylko tak, nie mogę inaczej, to mój cały skład.
O, patrzcie, jak tutaj wszyscy tańczą.
Bo bez tych ludzi życie traci smak.
O, jednak jest wieżowiec. Patrzcie. O, i nawet ten domek żabki jest naprawiony.
Palionowo to
Dave'a, patrzcie tutaj koło tych wieżowców. Widzicie, jeśli tak, to ok, a jeżeli nie, to trudno. Oglądamy dalej. O, teraz Olek i Leon wchodzą.
Taki jak nas dwóch nigdy nie znajdziesz, my to yin i yang, spokój i hałas.
<laughs>
Na wiosce ja i mój brat. Znowu Leon coś naskrobał, znów jest niemiły. Muszę go w końcu ogarnąć, bo jak tak dalej zostanie, to wioska wybuchnie i zostanie tu tylko bagno.
O, co jest?
Ale co ty gadasz, nawet jak cię cisnę, to mam cię za brata.
O.
To, że jesteś skryty, to już twoja sprawa.
I oni śpie śpiewają razem tą zwrotkę, a myślałem, że obaj będą swoją, mieli swoją osobną.
Ja cierpię
No ale dobra, okej, puszczamy dalej.
życia, kiedy ty się skradasz. Zawsze wygram, bo to mam w D N A.
<laughs> Patrzcie, jak leci.
Jestem królem wioski, jak ty się pozbierasz.
W sumie Palion mówił coś, że Leon tutaj będzie leciał ze spadochronem.
Niby tacy sami, ale jak ciebie nie ma, to mi smutno nieraz. Nic nie straszne, gdy mam ziomali bandę.
O, jeszcze Palion dołączył do tej zwrotki.
Nic nie straszne, tej nocy nie zasnę, bo po zachodzie tańczę, creeper wybuch na działce.
O.
Nic nie straszne,
<laughs> O, czekajcie. A, czy to jest prześladowca? <gasps> Ej, <laughs> nie mam pytań. Okej, ale patrzymy dalej.
to miasto to mój parkiet. Jesteśmy razem i tylko tak, nie mogę inaczej, to mój cały skład.
O, i znowu refren.
Bo bez tych ludzi życie traci smak.
O, znowu lecą. Teraz pewnie Bolo wejdzie, co?
Palionowo to mój świat. Jesteśmy razem i tylko tak, nie mogę inaczej, to mój cały skład.
O, jeszcze nie. Patrzcie, jak Dave sobie pływa. Hej, korówko, oddaj Lolo słonecznika.
Bo bez tych ludzi życie traci smak. Palionowo to mój świat.
O, i znowu piękne palionowo. Teraz Bolo wchodzi.
Co? Po co go używasz?
Albo że moje pomysły super głupie. Ale co by się nie działo, co by się nie stało, to nigdy się tu nie znudzę.
<laughs>
Prześladowca wie, że mamy plan, diaksowy set, bolą minigun.
O nie, prześladowca.
Ja nie dałbym rady pokonać go sam, ale tak się składa, że mam tu mój skład. Zobacz, jak dziś legendy się rodzą, nikt już nie jest nastawiony wrogo.
O, wszyscy razem walczą.
Od kiedy mam ze sobą ziomali, to czerwony dywan, a nie błoto.
O, i dobrze, wywalaj prześladowcę.
Nic nie straszne, gdy mam ziomali bandę.
O, i znowu.
Nic nie straszne, tej nocy nie zasnę, bo po zachodzie tańczę, creeper wybuch na działce.
O, jaka tam. O, bucha, wybucha znowu.
Nic nie straszne, to miasto to mój parkiet.
I znowu to. Nie wiem.
Jesteśmy razem i tylko tak, nie mogę inaczej, to mój cały skład.
Jak, jak jadą kolejką, patrzcie.
Bo bez tych ludzi życie traci smak.
O, fajne zdjęcie.
Palionowo to mój świat. Jesteśmy razem i tylko tak, nie mogę inaczej, to mój cały skład.
O, ile ludzi? A gdzie to? A, do Palion Style'a, no chyba, że tak.
Bo bez tych ludzi życie traci smak.
Chusteczka i koszuleczki.
Palionowo to mój świat.
Okej, i to tyle. O, i Czapi M C stworzył tą animację. No cóż, piosenka fajna, daję tak osiem i pół na dziesięć, bo fajna była bardzo. O, szkoda tylko, że Dave i Lolo nie śpiewali, ale może w drugiej części piosenki będzie i będą ich zwrotki. No ale dobra, a jeżeli chcecie, żebym zrobił właśnie taką animację z tym Czapie M C, to dajcie łapkę w górę, a ja pomyślę. No ale piosenka była spoko, jeżeli wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, no i przesłuchajcie sami tej piosenki. No to co, do zobaczenia w kolejnych odcinkach i trzymajcie się i elówka.